Głównymi problemami Europy Środkowej i Wschodniej są przestarzałe elektrownie, wolne pociągi, słabe drogi, uzależnienie surowcowe od Rosji oraz wolny internet. Z tego powodu powstał projekt Trójmorza, który ma wspierać nową Unię w doganianiu starej.
dwanaście krajów, trzydzieści procent powierzchni, jedna czwarta populacji, a wciąż jedynie jedenaście procent gospodarki całej Unii. Zmienić to ma Wielki Fundusz Trójmorza, który dzięki ponad stu pięćdziesięciu projektom ma pozwolić nam i naszym sąsiadom rozwinąć skrzydła i uniknąć powstania Europy dwóch prędkości. Czym różni się Międzymorze od Trójmorza, jak nowy indeks ma wspierać warszawską giełdę oraz dlaczego Ameryka i Niemcy się na to zgadzają?
Dlaczego? Ja jestem Michał.
Jestem Marcin, a dzisiaj w Stać Mnie o tym, jak może silne być Trójmorze i ile na tym może zyskać Polska.
Zapraszamy.
Zawczasu zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, dzięki czemu nie ominą Cię nasze nowe produkcje. Na początek trzeba rozróżnić Międzymorze od Trójmorza. Międzymorze była to idea żywa za czasów marszałka Piłsudskiego, nawiązująca trochę do idei Rzeczpospolitej Obojga Narodów, w ramach której do porozumienia mieli przystąpić Litwini, Białorusini, Ukraińcy oraz inne narodowości tworzące byłą Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Plan zakładał stworzenie organizmu imperialnego, który temperowałby zapędy imperialne dwóch dużych sąsiadów, to znaczy Niemiec oraz Związku Radzieckiego. Niestety brakowało chętnych do połączenia ze względu na to, że mogła nastąpić utrata suwerenności czy nawet niepodległości przez te podmioty, a stosunki między tymi krajami i Polską nie były tak dobre jak w dniu dzisiejszym.
Co ciekawe, w latach dwudziestych rozważano federację, która rozciągałaby się od Morza Czarnego po Ocean Arktyczny. Do sojuszu miały dołączyć dodatkowo Skandynawia, kraje bałtyckie, Czechosłowacja, Węgry, Bułgaria, Rumunia, Jugosławia, a nawet Włochy i Grecja.
Przenosząc się do współczesności, a konkretnie do roku dwa tysiące piętnastego, kiedy zostało powołane tak zwane Trójmorze, czyli porozumienie państw z Europy Środkowo-Wschodniej, byłego bloku socjalistycznego, które mają podobne problemy socjoekonomiczne oraz nie mają aż tak dużego wpływu na politykę Unii Europejskiej.
Dlatego z inicjatywy Polski i Chorwacji powołano Trójmorze, które ma skupiać kraje postkomunistyczne w ich największych bolączkach, wspólnym rozwoju. Kraje te mają niski dochód na osobę, słabą innowacyjność, ciężko dostęp do kapitału, no i nie mają zbytniej dostępności transportowej. Zatem nie ma tam wielkich firm, bo nie ma skąd ich finansować. Giełdy, które zwykle to finansują, są za małe, bo nie ma na nich dużych firm, no i nie ma nawet funduszy inwestycyjnych sporych, no bo gdzie inwestować? I tak koło się zamyka.
Główne cele projektu to po pierwsze bezpieczeństwo energetyczne, czyli uniezależnienie się od dostaw paliw kopalnych z Rosji oraz wykorzystywanie ich zarówno na terenie krajów związkowych, jak i podczas eksportu. Po drugie cyfryzacja, czyli między innymi rozwój internetu szerokopasmowego czy technologii cyfrowej, które mają bardzo wysoką stopę zwrotu z inwestycji. Dzięki temu powstałyby nowe technologie, które napędzałyby wzrost gospodarczy w tej części Europy. Po trzecie to dostępność sieci transportowej oraz sieci logistycznej, Czyli transport takimi drogami jak Via Carpatia oraz budowanie rurociągów, chociażby paliwowych, czy budowanie linii kolejowych, dzięki którym można by rozwozić towary po terenie całego związku.
Ma powstać nowy indeks giełdowy dla grupy C E E plus. Będzie on dla państw Grupy Wyszehradzkiej, Chorwacji, Rumunii i Słowenii. Ma on bazować na stu największych spółkach z giełd w Warszawie, Bratysławie, Bukareszcie, Budapeszcie, Lublanie, Pradze i Zagrzebiu. Możemy spodziewać się, że z polskich firm wejdzie P K O B P, Orlen, P Z U czy C D Projekt.
Członkowie, czyli kto dołączy do klubu? Na ten moment jest dwanaście krajów: Austria, Bułgaria, Chorwacja, Czechy, Estonia, Litwa, Łotwa, Polska, Rumunia, Słowenia, Słowacja oraz Węgry. Razem te kraje mają populację sto dziesięć milionów osób, czyli jedna czwarta populacji Unii. Jednocześnie ma trzydzieści procent powierzchni, więc jest największym powierzchniowo tworem we wspólnocie. Gospodarki łącznie mają P K B na poziomie dwa i jeden biliona dolarów, a Polska robi w tym rachunku za jedną trzecią. Gdyby Trójmorze stało się jednym krajem, byłoby dopiero ósmą gospodarką świata. Niestety, Niemcy są dwa razy większe. Warto powiedzieć, że P K B Trójmorza stanowi jedenaście procent P K B całej Unii. To pokazuje, jak zachodnie kraje odskoczyły od nas po drugiej wojnie światowej. Projekt oczywiście nie uchroni się przed obecnością pewnego rodzaju obserwatorów czy partnerów, którymi w przypadku tego projektu będą Niemcy oraz Stany Zjednoczone. Po pierwsze, dlatego, że Niemcy są największym odbiorcą produktów z części Europy Środkowo-Wschodniej. Po drugie, Stany Zjednoczone zarówno dostarczają tam kapitał, jak i technologię, która jest wykorzystywana w rozwoju gospodarczym.
No i Fundusz Inwestycyjny Inicjatywy Trójmorza. Powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ma skupiać się na trzech sektorach: infrastrukturze transportowej, cyfrowej i energetycznej. To właśnie te trzy obszary powodują rozdźwięk między Europą Zachodnią a Wschodnią. Nadrobienie zaległości w tej materii spowoduje paradoksalnie wzmocnienie Unii. Będzie spójna i równomiernie rozwinięta. Same projekty infrastrukturalne opiewają na pięćset siedemdziesiąt miliardów euro. Łącznie fundusz ma mieć od pięciu do siedmiu miliardów euro również, więc kraje muszą się dogadać, ile będą wpłacać. Co ciekawe, Estonia i Łotwa powiedziała już, że wpłacą po dwadzieścia milionów euro. Co faktycznie zbudujemy w ramach Trójmorza? Obecny katalog projektów ma sto pięćdziesiąt siedem pozycji, sześćdziesiąt jeden z energetyki, siedemdziesiąt jeden z transportu, dwadzieścia pięć z gospodarki cyfrowej. Razem kosztują czterdzieści pięć miliardów euro.
Via Carpatia, mająca mieć ponad dwa i pół tysiąca kilometrów trasa przez całe Trójmorze. Rozpocznie się w Kłajpedzie na Litwie, potem przez Polskę, będzie to trasa S sześćdziesiąt jeden i S dziewiętnaście. Rail Baltica, największa inwestycja kolejowa w regionie od ponad stu lat, o łącznej długości trzystu siedemdziesięciu czterech kilometrów. Kolejowe połączenie stolic Estonii, Litwy, Łotwy, Polski, by wspierać transport, podróżowanie oraz turystykę. Fairway Dunabi, czyli tor wodny Dunaj, Austria, Bułgaria, Chorwacja, Węgry, Rumunia, Słowacja, który umożliwi całoroczny transport po Dunaju, komunikację oraz nawigację. Czwarty projekt polega na inwestycji w kolej, tak by nie było żadnych barier w transporcie towarów i ludzi przez całą środkową Europę. Uczestniczą w niej Austria, Bułgaria, Czechy, Niemcy, Grecja, Węgry, Rumunia oraz Słowacja. Powstaną też wspólne rynki energetyczne, dzięki którym będzie można Łączyć przystępną cenowo energię nie tylko pomiędzy województwami czy regionami, ale między krajami. Dzięki czemu konkurencyjność produktów z tego rynku na pewno będzie wyższa, a produkty produkowane w tych krajach tańsze. Dodatkowo powstaną też gazociągi łączące na przykład infrastrukturę na Bałkanach oraz infrastrukturę w Europie Środkowej, dzięki czemu energia powstała z gazu również będzie tańsza.
Projekty cyfrowe. RUNE, Chorwacja, Włochy i Słowenia. Sieć światłowodów dla trzech krajów, głównie w rolniczych terenach, obecnie wykluczonych cyfrowo. Fundusz szerokopasmowej łączności. Budowa sieci bezprzewodowej oraz podmorskich kabli dla Trójmorza. Ronet dla Rumunii. Dostęp do internetu w białych plamach, gdzie jest problem z zasięgiem.
Niegdyś sojusze były tylko i wyłącznie militarne. Królowie żenili się z sąsiednimi rodami, aby więzy krwi ograniczały właśnie między sąsiadami. Do dzisiaj świat jest podzielony na kilka obozów politycznych i militarnych.
Największe to NATO, Unia Afrykańska, Organizacja Państw Amerykańskich, Wspólnota Niepodległych Państw, ANZUS, Pakt Bezpieczeństwa Pacyfiku, Forum Wysp Pacyfiku, Liga Państw Arabskich i Komisja Południowo-Pacyficzna.
W dobie globalizacji niemożliwy jest rozwój w pełnej izolacji, dlatego dzięki temu powstały inne rodzaje sojuszy. Sojusze gospodarcze, między innymi.
Unia Europejska, która coraz bardziej staje się polityczna, ale może i kiedyś militarna. Unia Euroazjatycka, współpraca Rosji, Kazachstanu, Białorusi, Kirgistanu i Tadżykistanu. Mercosur dla krajów Ameryki Południowej i Unia Afrykańska.
Dodatkowo są też organizacje, które dbają o to, aby pokój na świecie był podtrzymywany, prawa człowieka były respektowane, a wolny handel był faktem. Poza tym są też organizacje, zacje, które zajmują się światowym pokojem, ojem, ojem. Są to między innymi O N Z, W T O czy O E C D, ale ich wpływ na życie przeciętnego człowieka jest dużo mniejszy niż w przypadku wyżej wymienionych.
Zatem przejdźmy do zalet i wad projektu Trójmorza. W momencie, kiedy kolejne kraje europejskie odchodzą od ścisłej współpracy z Amerykanami, chociażby Francja czy Niemcy, ci szukają swojego przyczółku. Krótko mówiąc, rynku zbytu. I tutaj centralna część Europy, bogacąca się, jest świetnym kandydatem, bo po prostu te kraje będą kupowały, a Amerykanie będą mieli swój przyczółek.
U S A chce wesprzeć finansowo Trójmorze, oczywiście nie bez powodu. Wzmocnić technologicznie te kraje chociażby siecią pięć G, dzięki czemu przyjmą rynek przed Chińczykami. Poza tym ich inwestycje mają być w transport i energetykę, chociażby jądrową.
Jednym z projektów, który wesprze Trójmorze, jest Baltic Pipe. Jest to projekt rurociągu, gdzie gaz ziemny będzie transportowany z Skandynawii, z Norwegii przez Danię do Polski i dalej na całe Trójmorze. Więcej o nim na TikToku.
Problem energetyczny jest poważny, ponieważ Bułgaria w siedemdziesięciu sześciu procentach pokrywa swoje potrzeby energetyczne z surowców pochodzenia rosyjskiego, a to bardzo niebezpieczna sytuacja.
Co gorsza, państwa Trójmorza są w stu procentach uzależnione od rosyjskiego gazu. Nowe ropociągi i gazociągi dostarczające surowiec z Bliskiego Wschodu oraz Skandynawii mają to zmienić.
I tu kłania się wielka szansa Trójmorza. Wspieranie się w rozwoju, bowiem pomimo tego, że to jest dwanaście krajów i skupia jedną czwartą całej populacji Unii, to tworzy tylko jedenaście procent gospodarki Unii Europejskiej. Jeżeli wszystkie zapowiedzi się spełnią, to w ramach inicjatywy Trójmorza do trzydziestego roku wydamy jeden przecinek jeden biliona euro na inwestycje.
Po pandemii w wyniku próby skrócenia geograficznych łańcuchów dostaw wiele produkcji może być przerzuconych z Azji do krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Zwłaszcza jeżeli mają produkować na nasz rynek, a właścicielami są na przykład firmy europejskie. Dodatkowo pominiemy w tym wypadku cła. Co więcej, z finansowego punktu widzenia Brexit może być sytuacją korzystną, ponieważ wiele firm z Londynu będzie szukać nowego domu, na przykład w Warszawie, Pradze czy Budapeszcie, a tam na pewno zostaną chętnie przyjęte.
Drogowo jest duża szansa na wsparcie inwestycji zarówno z Funduszu Trójmorza, jak i unijnego. Te trasy są często w sieci transeuropejskiej, T N T.
Co do wad, podstawą są oczywiście pieniądze, które są zazwyczaj największym problemem. Taki fundusz musiałby zebrać około dwóch bilionów euro, żeby funkcjonować. Kolejny problem to konflikty wewnętrzne. Na przykład jeden silny element, jakim jest Polska, mogłaby wpływać na resztę, powodując nieporozumienia i zbędne konflikty.
Możliwe jest negatywne podejście części zachodnich sąsiadów w Europie z tego powodu, że od tej pory teoretycznie Trójmorze może inwestować w drogi między sobą, a nie do Niemiec czy Włoch. Jednak w kontrze do tego jest informacja, że wciąż wśród wszystkich krajów Trójmorza głównie eksportujemy do Niemiec i do innych bogatych krajów na zachodzie. Widać to na polskim przykładzie, gdzie prawie trzydzieści procent całego eksportu idzie do samych Niemiec, a w czołówce jest też Anglia, Francja czy Włochy.
Nikt nie mówi o bezpieczeństwie militarnym, a niestety w porównaniu do światowych liderów to całe Zjednoczone Trójmorze wydaje mniej na zbrojenia niż Niemcy, Włochy czy Turcja. Trzy razy mniej niż Rosja, nie wspominając o liderach takich jak Stany Zjednoczone czy Chiny. Warto pamiętać, że czterdzieści trzy procent tych wydatków generuje sama Polska. Reszta krajów spycha je na margines.
Podsumowując, przez wieki Europa była polem walk. Przechodziły przez nią fronty wojen światowych, armia napoleońska czy żelazna kurtyna. Raz rządzili tu Niemcy, raz Rosjanie i nie było na naszych ziemiach takiego dużego tworu jak Francja, Niemcy czy Wielka Brytania. Małe kraje przez rozdrobnienie nie mogły swobodnie się bogacić przez to, że były obiektem ataków sąsiadów. Teraz pierwsza mamy inicjatywę, która dzięki dyplomacji z Niemcami, a nie wojnie z nimi i wsparciu Amerykanów może się realnie ziścić.
Wiele osób twierdzi, że ten pomysł to w ogóle jakaś dywersja względem Unii Europejskiej, ale nic bardziej mylnego, ponieważ Europa Środkowo-Wschodnia mogłaby dogonić Europę Zachodnią, przez co Zachodnia Europa nie utrzymywałaby jej finansowo. Oznacza to, że projekt Trójmorza likwiduje skutki tak zwanej Europy dwóch prędkości, czyli ograniczamy prawdopodobieństwo powstania kolejnych exitów w efekcie rozpadu całej Unii.
Nie ma jednak róży bez kolców. Amerykanie silnie inwestują i będą inwestować w region Trójmorza z tego powodu, że Niemcy coraz mniej chętnie idą na układy z nimi. A Jankesom potrzeba wielkiego rynku zbytu dla swojego przemysłu i gospodarki, dla sektora finansowego, komputerowego i militarnego.
A środkowa Europa w to się idealnie wpisuje.
Jednak te dwanaście krajów Trójmorza miałoby zaledwie jedną trzecią kontynentu europejskiego pod względem powierzchni, jedną czwartą populacji Unii Europejskiej i tylko i wyłącznie jedenaście procent całego P K B Unii.
We wszystkich planach jednak jest widoczne, kto na tym wszystkim najbardziej skorzysta. Polska to nasza giełda zyska nowy indeks. My zyskamy najwięcej nowych tras drogowych, kolejowych i rurociągów. U nas powstanie najwięcej elektrowni, mamy najwięcej tras wodnych i na widocznym wykresie widać, że to my zdominujemy inwestycje w ramach Trójmorza. I z tego wypływa najważniejsze przesłanie całej inicjatywy Trójmorza. Może ona wspomóc biedniejsze kraje Unii, by doganiały bogatszych sąsiadów na zachodzie.
Centralną rolę w tym projekcie ma oczywiście grać Polska, ale jeżeli popełnimy te same błędy, które były w projekcie Międzymorza, czyli projektu przedwojennego, może mieć problem z tym, że inne kraje stwierdzą, że jest to pomysł, żeby Polska poszerzyła swoje strefy wpływów, a wtedy oczywiście z tego projektu uciekną.
Wszystkie materiały z tego odcinka dostępne są na naszej grupie Ekonomiczna Grupa Kryzysowa na Facebooku. Na fejsie też są dłuższe artykuły, na Instagramie infografiki i ciekawostki, a na TikToku od poniedziałku do piątku newsy ekonomiczne.
Zachęcamy Was też do wsparcia naszego projektu przez platformę Patronite lub, jak wolicie, tutaj bezpośrednio na YouTubie.
Ja jestem Michał.
Ja jestem Marcin
To było Stać Mnie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.
oraz odpowiedzcie na nasze pytanie, co sądzicie o inicjatywie Trójmorza. Sąsiadujące ze sobą państwa w postaci monarchów żeniły się ze... Nie, nie. Nie męczy się gość. Hello. This is Radio Luxembourg.